Mmm, kinky.
Matka aresztowana po tym, jak pozwoliła swojemu chłopakowi fotografować nago jej córkę. Leslie Gay to 34-letnia matka, która nie ma szans na tytuł Matki Roku w najbliższym czasie. W zasadzie może ona spędzić najbliższy dzień matki w więzieniu po tym, jak pozwoliła jej chłopakowi fotografować jej 12-letnią córkę nago. Rodzina, która żyła w domu Gay, była, jak domyślacie się, nieco inna. Dowód numer 1? 12-letnia córka Leslie marzy o tym, by zostać modelką Playboya. Więc kochająca matka postanowiła pomóc córce w spełnieniu marzeń i poprosiła chłopaka, by pstryknął parę nagich fotek. I to nie raz. W sumie rodzina urządziła sobie 6 fotosesji na przestrzeni ostatnich 5 miesięcy. Anonimowy telefon doprowadził śledczych do domu Gay i Lucasa. Policja skonfiskowała też laptop mężczyzny. Gay pozostaje w więzieniu, Lucas wyszedł za kaucją.